Salonowy tą swoją wygraną przeżył, yy, tak wiesz, tak wiecie. A nie przejął się, kurwa. Bo za często wygrywa różne rzeczy. Jak świnie? Pigi, pigi! Teraz pytanie, czy ja kurwa w ogóle dobrze jadę.
Wirusa. Taką decyzję podjął wojewoda śląski wraz ze służbami sanitarnymi.
Jak mnie, bo ja przecież zły zjazd wybrałem.
Powodem jest duża liczba zakażonych w grupie górników, od których w piątek były pobierane wymazy.
O kurwa, patrzcie ile muszę nadrobić. Tu dopiero nawrotka będzie, ja pierdolę.
Jakie są te dane z Bielszowic, to sprawdziła Anna Kropaczek.
trzysta kilometrów w plecy.
Obecność koronawirusa.
Master Bowler Gniewko.
Kolejni Łowice w Rybniku. W tym przypadku na sto sześćdziesiąt wykonanych do tej pory testów siedemnaście wykazało zakażenie.
Aaaa. W prawo jadę. Nie, źle.
Nie są to jeszcze pełne wyniki badań przesiewowych w obu kopalniach.
Nie w prawo.
A we Francji coraz większe obawy przed nadejściem drugiej fali epidemii koronawirusa.
Kurwa, znowu bym źle pojechał. Nie, w prawo miałem jechać.
Jak donosi nasz korespondent Marek Gładysz, przybywa eksperckich głosów domagających się natychmiastowego wprowadzenia obowiązku noszenia.
Ja pierdolę, jaki jestem głupi. Oszukamy system.
W sierpniu i całej służbie Duża część lekarzy i pielęgniarek będzie wtedy tradycyjnie na letnich urlopach.
<laughs> Gniewko, kurwa. A to pamiętam, jak mój brat przyjechał i mi zapisał na jakimś sejwie, na którym miałem naprawdę dużo odblokowane.
Noszenie maseczek we wszystkich miejscach publicznych miałoby zdaniem ekspertów nadejście drugiej fali epidemii opóźnić i jednocześnie oczywiście ją osłabić.
To podpisałem save, tak jak teraz tu widzicie, żeby się więcej nie pomylił i mi nie nadpisał.
Szczyt za szczytem zakończony. Trójka biegaczy z Warszawy zdobyła.
Nawet nie wiem, co to jest. Podjebany bit. Panie Keller, pana matka nie będzie zadowolona, gdy w skrzynce pocztowej znajdzie donos. <laughs> Feel this moment. Nie, nie. Nie, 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 nie. O, patrzcie, co leci. Kurwa. Sie, czemu siebie wyzywam? Przed chwilą miałeś tego pokaz moich umiejętności. Przejmująca samokrytyka Gniewoszu. <laughs> Ale nikt nie zaprzeczył, nie? Wszyscy, <laughs> wszyscy przytaknęli. Zrobiłeś to trzeci raz z rzędu, kretynie. Nikt, kupiłem sobie salonowy. <laughs> Chacie, nawet psiarnia jest przed nami. Jebać policję! Policja ci zabierze i będzie jeszcze mandat. Właśnie wyłączyłem sobie wszelkie wykroczenia drogowe. Jeszcze policję wyzywam. Keller Game pisze. Kononowicz. Srałeś do wiadra na live, czyli tym swoim <laughs> hejcie Boży. Naucz się ortografii, patusie. <laughs> Adam. Uwaga do wszystkich jednostek, niebezpieczny wariat za kółkiem. Znak szczególny, nie umie jeździć. Artykuł dwieście dwadzieścia sześć Kodeksu Karnego, znieważenie funkcjonariusza publicznego, na przykład policjanta. <laughs> Salonowy, Salonowy, ty chcesz chyba zostać, wiesz, ty chcesz wstąpić do policji. Salonowy ewidentnie chce wstąpić do policji. I to koniecznie do drogówki. <coughs> Adam mi dokłada, że jeździć nie potrafi. Salonowy za to nie jeżdż... nieumiejętność jeżdżenia chce karać mandatami. Straszy postępowaniem
Misja specjalna w R M F F M.
karnym.
Nasi w Iraku, czyli krótka historia o tym, jak grom zawstydził amerykańskich komandosów.
Wymienia jakieś punkty, które złapał w Wikipedii, czy wygooglował. Chyba że zna je na pamięć. Persjak, tutaj powinieneś uważać na salonowego, bo...
dwa tysiące trzeci. Stany Zjednoczone wypowiadają wojnę terroryzmowi i atakują Irak, który oskarżają o wpływ Stanów Zjednoczonych platformę naftową w porcie Umm Qasr.
O, tu już koledzy stoją, zobacz. O, coś się dzieje. Nie, tak, tylko mówisz. Teraz już wszyscy w ko- koledzy w klasie będą wiedzieć, że ty jesteś
To jest historia tego, co wydarzyło się tamtej nocy na terminalu K O T.
paruwa. <laughs>
Umm Qasr to jedyny port głębinowy w Iraku.
Game.
Tylko tu mogły zostać wyładowane statki z zaopatrzeniem dla armii koalicyjnej podczas ofensywy wiosennej dwa tysiące trzeciego roku.
Brakuje Magicala, Rafonixa, Rafatusa. Byłbym zaszczycony, gdyby znaleźli się na moim streamie.
Należało zdobyć nieuszkodzony port i to zadanie spadło na oddział. W pierwszym pomieszczeniu napotkali ośmiu zaskoczonych i przerażonych Irakijczyków.
Albo ten event, co pół pruł się do Pisara.
Nie stawiali oporu.
A, nigdy nic nie wiadomo.
Stworzyliśmy zatrzymanie.
Dzięki, Salonowy, dzięki. Patusland. Powinienem nowy kanał otworzyć, Patusland. Zrzeszał będę tam wszystkich patostreamerów. Będą robić streamy zbiorowe, a wszystkie, za wszystkie pieniądze z donate'ów potem będą się bili w kiślu, kurwa. Kurwa, zjazd ominąłem. Dałem dupy za talerz zupy. Już po chuju stoją za mną, kurwa. Musi być taka walka Conan versus Adrian versus Pisa versus Salonowy.